Stawia się i tyle. O. Cokolwiek śpią. Jakieś strasznie kaczki śpiochy. Chyba że one w nocy gdzieś baraczkują. Coś tam na hulajnodze. Zakole. Kiedyś to było to wyżej. Znaczy woda niżej. Nie wiem, czy dopuścili więcej, czy jak, nie mam pojęcia. No i tu na tej ławeczce na 5 minut sobie siądziemy. Tamtej drugiej, bo chociaż i tu, i tu jest pełno habali zielonych, to nie widać jeziorka, ale tutaj się oprę na chwilę. To ładnie kaczuchy płyną sobie gdzieś tam dalej. Trochę ludzi jest. Za dużo nie, no ale jest. W tamtą stronę jak szedłem, to przeszło obok mnie sporo, ze 20-30 osób. Pies się kąpie w wodzie, o, łazi. Trzcianych czy trzcianek, jak to mówił Bartosz, nie słychać. Widocznie nie pora na nie. O, tam osoba rzuca coś, a pies do wody idzie.
Дядя Толя одно время наведывался. Дядя Толя уже сюда не ездит? Ну, не ездит. Ну, вы ж на хищника такого.
No, słyszycie? Ukraiński język pełno wszędzie. I ma być dobrze. Niedługo po kolumbijsku, po afrykańsku, potem pieron jeszcze jakim będą mawiać. O, teraz będzie pies daleko leciał.
Dobra, chwilę się oparłem, idziemy. Mostek słynny, łączący dwa brzegi, a to jest i tak cały czas bajoro. W lewo, w prawo. Prawie już w połowie. O, górka Szymona Główna.